Hello, witamy się z trasy do Nałęczowa. Jedziemy do uzdrowiska na wizytę lekarską w sprawie, uwaga, Piotra, ponieważ półtora roku temu Piotrek doznał urazu ręki, zerwał ścięgno w bicepsie.
<laughs>
No i tak utrudnia mu to do tej pory życie. Ja nieraz widzę, jak niesie szklankę i mu się ręka trzęsie. Całe szczęście jest to lewa ręka. No i Piotrek uznał, że jednak może trzeba będzie porozmawiać o tej możliwości zoperowania, zrekonstruowania tego ścięgna, plastyka.
Plastyki. O, piesek.
No idziemy właśnie tam. W Puławach nie robią takich cudów. Zobaczymy, jak będzie w Nałęczowie. To jest gdzieś w LuxMedzie, w Parku Zdrojowym, więc ja stwierdziłam, że jako przyzwoitka się dzisiaj z mężem i jako wsparcie wybiorę.
Mhm. Tak jest.
No zobaczymy, co tam, czy coś jeszcze w tym Nałęczowie
Mhm.
zobaczymy, załatwimy, bo jest bardzo zimno, a ja
Zmarzluch, jesteś po chorobie.
jestem z Maźluch i jeszcze te zatoki do końca chcę wyleczyć, więc nie za bardzo tak długie spacery dla mnie teraz.
Tu jak się ktoś ogrodził, kurczę. Ciepłe? Czy nie?
Ciepła.
Czyli good.
Ciekawe, czy fajny lekarz. Opinie miał dobre.
Zobaczymy. Opinie dobre, no i on jest tam chyba ordynatorem tej chirurgii, bo oni powiedzieli, że to z szefem trzeba. Więc wiesz, teoretycznie to ja skierowanie do szpitala mam. Teraz pytanie, co on na to powie? Ale oni z kolei mówili, że o, jak po rok czasu, czy tam półtora, to raczej nie będzie robił. Ale zobaczymy.
Albo co możesz zrobić, żeby ta ręka odzyskała jakąkolwiek sprawność, że może jakieś ćwiczenia specjalne musisz wykonywać.
Tak, ja się zapytam, żeby odzyskała jakąś sprawę. No powiem, że ćwiczę już od roku, proszę pana, nie? Tak. Tak. Wiesz, to jest takie 50-50. Z jednej strony tak, dobrze się pokroić, żeby jednak wyjść na to, no ale ryzyko tego jest duże, że może się nie udać, może być jeszcze gorzej, albo i ta rehabilitacja, więc to wszystko ma plusy i minusy.
Jesteśmy, czuję się, no jest uzdrowisko, więc tutaj będzie tak przyjemnie. Trochę lubiłam tak, jak jeździliśmy do Konstancina. Jak mieszkaliśmy w Warszawie, to tam jeździliśmy i też tak fajnie było.
No.
Jesteśmy po wizycie, znaczy Piotrek wyszedł z gabinetu i no nie jest kolorowo.
Nie jest kolorowo, bardzo trudny zabieg, pan się nie chce podjąć. I odsyła do dwóch ekspertów, którzy lubią wyzwania w Lublinie. <laughs> Jakiś doktorów.
No, ale ogólnie Piotrek powiedział, że wizyta była bardzo taka nieprzyjemna, lekarz był bardzo niemiły.
Niemiła taka, tak, tak.
No i też tak nie powinna wyglądać taka wizyta.
No, taki był, wiesz, no okej.
Z tego, co powiedziałeś, to nie za fajnie.
Tak. Tak.
Miałam dzisiaj zostać zaproszoną do restauracji.
Restauracja Doner Kebab w Nałęczowie. <laughs>
Na oparcie łez nasz.
Ja tam pozytywnie na to patrzę. I tak już umiem z tym żyć. Umiem z tym żyć. Więc chciałem tylko sobie ulepszyć, usprawnić. Nie udało się, za głupotę trzeba płacić, że człowiek od razu tego nie zrobił. Więc... Ale jeszcze spróbujemy doktora z Lublina jednego, tak? Poleconego. To będzie ostatnia próba. Alright? Idę go tam z drugiej strony podejść. Dziewczyny, wy nie wiecie, że tu jest bażant. Jaki bażant?
Dzień dobry. Za jakieś 15 minut wychodzę do pracy. Piotrek jest tak dobry, że mnie zawiezie i po mnie przyjedzie, bo jeszcze ja tak ostrożnie po tej mojej chorobie, po tych zatokach powoli wracam. Jeszcze czuję, że jestem taka osłabiona. Widzę w ogóle po swoim wyglądzie, że jeszcze nie wróciłam do takiego wyglądu. Mam taką ziemistą cerę, jakieś mi wyskakiwały zmarszczki takie pod oczami, gdzie wcześniej ich nie widziałam. No jeszcze trochę muszę wytrzymać, żeby wrócić do swojej energii. A wracając do sprawy Piotrka i jego bicepsa, Piotrek umówił się w innym mieście, jeszcze będzie miał taką wizytę ze specjalistą takim sportowym, który zajmuje się też różnymi trudnymi przypadkami, więc trzymajcie kciuki, może tam jeszcze zasięgnie takiej fachowej porady i będzie wiedział, czy w ogóle się na taką operację pisać, czy już niestety, ale no za błędy trzeba płacić. Więc pamiętajcie, jak coś Wam się dzieje, bo ja mówiłam Piotrkowi wtedy, jak to się stało, jedź na pogotowie, mówię, bo to jest, a Piotr jest taki bardzo twardy, jak ja widzę, że coś go boli, to znaczy, że go naprawdę boli, bo on nigdy nie narzeka. Więc jak widzicie, że coś się stało, no to jednak trzeba iść i to sprawdzić, bo później może być już za późno. No, tak to jest, więc mam nadzieję, że w ogóle Wam się nic nie dzieje, że wszystko jest w porządku i też pięknie zaczęliście ten nowy rok. Ja zatokami moimi, ale to też muszę pamiętać o tym, bo zatoki to jest taka moja słaba strona. Muszę pamiętać o tym, żeby te zatoki regularnie, jak jestem zdrowa, płukać, czyścić, bo no jak jest taki właśnie sezon grzewczy, to najczęściej gdzieś tam później mi się coś w tych zatokach robi i to się przeradza w takie zapalenie zatok, więc no po prostu muszę dbać o to cały rok. Więc zobaczę, czy to coś da, no bo no nienawidzę tego, tego kataru i tego bólu zębów. To jest specjalne naczynie do płukania zatok, nazywa się neti i tutaj wlewamy wodę, ona musi być przygotowana albo destylowana, zmieszaną z solą. I wlewamy do jednej dziurki i drugą nam to wypływa, przeczyszczając nasze zatoki. Ta woda musi być lekko ciepła i koniecznie musi być przygotowana albo destylowana, dlatego że właśnie to mnie zastanawiało, dlaczego nie mogę z kranu nalać. Dlatego, że w wodzie w kranie znajdują się różne zanieczyszczenia, bakterie i o ile taką wodę jak wypijemy, to sobie gdzieś tam nasz układ trawienny z tym poradzi, natomiast jak będziemy to wpuszczać w okolice tutaj głowy, to już taka bakteria może nam narobić dużo szkody. Dlatego no, taka ciekawostka. Robię atmosferę, przygotowuję się i zaraz zaczynamy.
Duże pudełko, mniejsze pudełko. I jeszcze jedno pudełko.
A co odpakowujesz? Uwaga. Fryzjerka sobie zrobiła.
Coś, na co się czaiłam dłuższy czas, ale zapytałam się kolegi po fachu, czy poleca. Pozdrawiam Pawła. Suszarka. Nowa suszarka do włosów. Gabrysia mnie nauczyła unbox. <laughs> Wygląda tak. Zobaczę jeszcze, czy ma odpowiedni kabel, bo ostatnio właśnie zamówiłam inną suszarkę i się bardzo rozczarowałam. Od razu jak ją wyjęłam i zobaczyłam, że ma straszny kabel. Krótki, sztywny. Nie no, ta ma w porządku. Jej, jest masywne.
Nie możemy sprawdzić, czy działa, bo jest jeszcze za zimna, Nina mówi, i trzeba poczekać.
No tak kiedyś mi się coś kojarzy, że no, że niech dojdzie do temperatury pokojowej cała.
Może lepiej. Tanio nie było, więc... Ale ona jest taka... Zobacz, całkowicie inny kolor jest w kamerze, zobacz sobie.
No.
Nie? Na żywo jest ładniejszy.
Jest, ale zobacz, jaka lekka jest.
No wiem, będę jej używać, jak ciebie nie będzie.
No, mi to. Dobra. No i są końcówki przeróżne. Muszę o nich poczytać albo pooglądać jakieś filmiki, bo to nie jest jakiś najnowszy hit. Ale no też nie jest stara. No, ciekawy ma design, trzeba przyznać.
Ja nawet nie wiedziałam, że taka istnieje.
Końcówki też ma. To jest chyba końcówka, która, nie wiem, szybko suszy.
O tak, ten dyfuzor do lokowanych włosów.
Ta wygładza. Tak, i ponoć właśnie nawet osoba, która nie ma doświadczenia z kręconymi włosami, poradzi sobie z tym dyfuzorem.
To na pewno mi się przyda.
Taką dostałam informację od Pawła.
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> A weź ją zamknij z tamtej strony, jak tu wejdzie.
Złapię cię! Złapię cię! Dlaczego jej nie łapiesz?
No myślałem, że ją weźmiesz tutaj. Cześć.
O, poddała się.
Cześć. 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 Dobra gra. A dasz lufę? Charlie, daj lufę. No coś było. Lufa. O, jaka lufa ładna. Jaka ładna lufa. Piękna twoja dołeczka. Twoja, twoja. Tak, pięknie. Idziemy leżakować.